Szpital Roku, menedżer placówki medycznej roku czy ratownik medyczny roku. Takie nagrody zdobyło Zachodnie Centrum Medyczne w plebiscycie medycznym Hipokrates. W Zielonej Górze rozdano nagrody dla najlepszych w województwie. Do najważniejszej z rozdanych nagród bez wątpienia należy zwycięstwo w kategorii Szpital Roku, w której to właśnie Zachodnie Centrum Medyczne okazało się najlepsze.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy celebrować dzisiaj otrzymanie tego prestiżowego wyróżnienia. Dziękuję wszystkim, którzy oddali na nas głos, zarówno na menadżera, jak i placówkę medyczną roku. Jesteśmy wdzięczni, wzruszeni i oferujemy i mm, obiecujemy, że nadal będziemy pracować do, dla dobra naszych mieszkańców całego powiatu krośnieńskiego.
Historia szpitala i ostatnie lata pokazują, że warto było walczyć o placówkę, podkreślali były starosta krośnieński, a obecnie burmistrz Krosna Odrzańskiego Grzegorz Garczyński oraz starosta krośnieńska Anna Januszkiewicz.
Jesteśmy dumni z tego, że szpital, który był skazywany na porażkę przez wielu jeszcze kilka lat temu, jest obecnie prężnie rozwijającą się spółką samorządową. Natomiast szpital to tak naprawdę ludzie, jego tworzą pracownicy zarówno w Krośnie Odrzańskim, jak i w Gubinie, więc cieszymy się, że ta ich ciężka praca, ta empatia, życzliwość i opieka, którą otaczają pacjentów, jest doceniana.
Gratulacje należą się także pracownikom, bo to dzięki ich zaangażowaniu i trosce o pacjenta można mówić o rozwoju szpitala i świetnych wynikach w tego rodzaju plebiscytach.
Cieszę się bardzo, że te siedem lat ciężkiej pracy zaowocowało dzisiejszą nagrodą. Gratuluję i dziękuję wszystkim pracownikom szpitala. Gratuluję pani prezes i oczywiście dziękuję wszystkim pacjentom, którzy leczą się w naszej placówce.
Świetna kondycja szpitala to także zasługa osób nim zarządzających. To także zostało docenione. Za swoją pracę prezes Jolanta Siwicka otrzymała tytuł Menedżer Placówki Medycznej Roku.
Jestem wzruszona, że mogę dzisiaj uczestniczyć razem z Państwem i być tutaj jako dowód tego, że praca nasza, codzienna nasza praca przynosi efekty wymierne, a docenione przez pacjentów i pracowników. Dzisiejszą nagrodę dedykuję wszystkim naszym pracownikom Zachodniego Krosna, Zachodniego Centrum Medycznego w Krośnie Odrzańskim i dziękuję im za codzienne wsparcie i lojalność i to zaangażowanie, które widzę na co dzień.
Już same nominacje były dla pracowników placówki olbrzymim wyróżnieniem. Na nominacjach się jednak nie skończyło. Swoją cegiełkę do sukcesu dołożył także Karol Haligowski, który był najlepszy w kategorii Ratownik Medyczny Roku, który wspominał jeden ze swoich pierwszych dyżurów kilka lat temu.
Chyba w kwietniu, jak się otworzył szpital. Razem wtedy, jak się nie mylę, z koordynatorem, który też Miał tutaj być. Mieliśmy wspólny dyżur i chciałbym podziękować jeszcze raz wszystkim, bo tak naprawdę od nas się zaczyna, a na lekarzach poprzez wszystkie tam powiedzmy kategorie się kończy. Także dziękuję bardzo.
Dodatkowo statuetkę w kategorii Urolog-Nefrolog Roku otrzymał Jakub Kwapisz, który także pracuje w szpitalu powiatowym. Natomiast na poziomie powiatowym tytułem pielęgniarki roku wyróżniona została Agata Armundowicz.